Pani, przepraszamy. Oczywiście, jak zawsze, jesteśmy takie, że
Zapomnieliśmy wyczyścić kosz.
Tak.
<laughs>
W telefonie, co nie? Powiem wam, co było w ostatnim odcinku. Natalka dostała prezenty tutaj ode mnie, ja dostałam od Natalki i kolorowałyśmy awokada. Wam pokażę, jak wyglądają. Natalka, pokaż swój najpierw.
Mój jest ciemny, ale okej, jest chyba.
Bo to Three Marker Challenge, że losujemy, co nie? Takie kolory do Pierwszą część znajdziecie u nas na kanale.
No tutaj mam drugie kolorowanki.
I tak, no są drugie. Teraz już naprawdę nic się nie stanie, obiecuję wam. Na mały paluszek. O, macie Natalkę, pokaż. O, takie są. Więc to będzie dużo kolorowania. Więc żeby nie przedłużać, może już zaczynajmy kolorować.
No.
I jeszcze chciałam wam powiedzieć, że w ankiecie z tym filmiku będziecie mogli wybrać, czy bardziej wam się podobały kolorowanki Natalki, czy moje? Czy Marianki. Dobra, to co? Losujemy?
Pierwszy tak.
Aha, ty mi losuj, jak wybierzesz.
No ja mogę pokazywać?
Okej.
Hardkorowe trochę. Ciemne.
Ciemne bardzo.
Jeden jasny.
Ale szkoda, że nie malujemy jakiejś postaci, wiecie, człowieka. To by miała do skóry kolor.
No.
Dobra. Nie mamy świątecznego, ale
Pokazuj.
no,
Nie ma tragedii.
słaby trochę był. No dobra. Co, no, kolorujemy. Myślę, że może pierwszy.
Coś z tego wyjdzie.
Chyba tak. Choć poczekajcie chwilę.
Ciężko stwierdzić.
Dobra, no to kolorujemy. Najpierw pokoloruję piernika. Poczekajcie chwilkę. Dobra. Chyba da radę jakoś, ale totalnie nie wiem, czy da. Bo to jest dużo elementów i tylko 3 markery. Lepiej było zrobić 4 marker challenge.
No ale challenge jak challenge.
No właśnie, challenge to challenge.
Więc musimy się trzymać challenge'u. Coś na pewno z tego wyjdzie. I właśnie, chciałam wam powiedzieć, że nie wiem, czy dam radę, ale chciałam powiedzieć, bo nie wiem, czy moja siostra mnie ogląda, jeśli tak, to pozdrawiam cię bardzo. I fajnie właśnie, bo moja siostra bardzo lubi Pushina. Może nie bardzo, ale lubi Pushina. Po prostu lubi Pushina. No i fajna kolorowanka. Już widzę, że laska mi słabo wyszła. Co to w ogóle jest? Dobra, bo chyba zrobię ją całą już niebieską. Bo trochę głupio będzie wyglądać taka, wiecie. Kochani, chciałabym powiedzieć, jesteśmy początkującymi Chciałyśmy, znaczy, sorry.
Chciałyśmy.
Jesteśmy początkującymi youtuberkami. Mamy dopiero 24 subskrybentów. To jest mało w porównaniu do, nie wiem, jakiejś Mufiny Art na przykład. Więc wiecie, ale dla nas to jest dość dużo. Jako początkujące youtuberki, tak szczerze.
No.
I chciałam powiedzieć też, że po prostu to jest dla nas dużo i się cieszymy, że tyle was tu jest. I
Przepraszam za kaszel.
chciałam powiedzieć, że wiem, że mało to jest wyświetleń naszych. Bo dużo mają, nie wiem, Muffin Art, mają dużo, jakieś po miliony niektórzy. Niektórzy, przepraszam. Ale my mamy mało. Ale ostatnio dostałyśmy oczywiście ten, no. 200 ileś, 204 chyba, wyświetlenia pod filmikiem Sekretne Ubieranki. I bardzo za to wam dziękujemy, prawda, Natalka?
<clears throat> No.
Bo,
Nie poranne rutyna?
znaczy nie, poranna rutyna, przepraszam. Poranna rutyna.
<clears throat> Tak, to
Podczas porannej rutyny. Nie wiedziałam, ja przynajmniej, nie wiem, jak Natalka, że poranna rutyna tyle zbierze wyświetleń, bo ja na przykład nie lubię za bardzo oglądać porannych rutyn. A jeśli wy to lubicie, to może chcecie jeszcze kiedyś na naszym kanale zobaczyć jakąś poranną rutynę taką, bo nie wiem, może wam się podobało takie, ale to raczej długo, długo, długo jeszcze I mówcie pod oczywiście tymi postami, pod
Myślę, że nie.
ankietami, jakie byście chcieli w ogóle odcinki. I przepraszam, ale mama Natalki weszła.
Zostaw
No i o czym my mówiliśmy?
O wyświetlenia.
A.
No.
No i bardzo wam dziękujemy. No i pod ankietami piszcie, co byście chcieli u nas zobaczyć, bo wasza opinia jest <coughs> najważniejsza. No i chcielibyśmy po prostu wiedzieć, co byście chcieli zobaczyć na naszym kanale. Byśmy to nagrali dla was, poserduszkowali. Wiecie no. Odpowiedzieli, spróbowali, więc no może nie przedłużam.
<clears throat> Heja.
Cześć! Jakby ogólnie
Skończyłyśmy.
skończyłyśmy. No to pokaż Natalka. Gwiazdka?
Gwiazdki nie kolorowałam, bo nie miałam koloru ładnego. No, tak się prezentuję. Tutaj piszę Merry Christmas, ale tak mi się zmazało, to że nie wiem co.
A tutaj ja.
Marianki ładniejsze.
Miał Christmas.
Sorki.
O, tata Natalki.
Tata weszedł. Dobra, jeszcze raz. Moje. Ciemne, ładne.
Sorry, musiałam sprawdzić. Moje takie, miałam do dyspozycji takie kolory i użyłam ich w taki sposób.
Nie, moje miała, no jak widać, różne.
No tak.
No to jeszcze jeden.
Sorry. Dobra, no co to jeszcze jedna kolorowanka. Sorry, ale Natalka ma <coughs> gorączkę troszkę, można powiedzieć.
<coughs> Okej.
No, nie bądźcie zdziwieni.
To jest taki piernik. On jest mały do malowania.
No, mało, mało. Znaczy dużo, jakby mało elementów, ale dużo obszary.
Tak, ale oczywiście nie musimy malować obszarów, jeśli nie chcemy.
Musi?
Nie, nie trzeba.
To nie trzeba.
No, chodzi mi tego, jeśli na przykład, że nie chcesz głowy malować, ale chcesz to pomalować.
Czekaj chwilę. Już jestem.
Dobra, już jesteśmy.
Coś źle nie zrozumiałyśmy po prostu. To teraz Natalka losuje.
Teraz sprawa. Dobra, już? Dwa od razu, nie wiem dlaczego wziąłem. Czyli ten.
Ej, ładne, ale nie świąteczne.
Ładne, ale nie świąteczne.
Teraz ja.
Ale tak, tylko czekaj chwilę. Niespodzianki mamy na koniec, ale nie zdradzimy.
Dzisiaj jesteśmy niespodziankowe.
Co dajesz?
Takie coś, widać?
Tak widać.
Takie czerwony może się trafi?
<clears throat> Nie. Też nie są świąteczne.
Co w ogóle ma być?
Ale to nie są takie mega ciemne. No to...
Ale blisko czerwonego, popatrzcie. Ja wylosowałam...
No to prawda.
Poczekajcie.
O tutaj.
O tu wylosowałam, a tu są czerwone.
I to było mega blisko. Dobra.
Muszę poznać tę markę. Dobra.
No to malujemy.
To co? Chyba damy radę.
Tak, dam radę.
Ale mam coś podobnego do brązowego przynajmniej, więc wiecie.
Tak.
Jest okej, chyba.
Co zostało?
I powiedzcie, czy lubicie pierniki?
O, ładne.
I czy już ozdabialiście je? Owoc wygląda tylko naszym kiermaszu.
O, właśnie, w naszej szkole organizujemy co roku kiermasz.
Co roku?
Może nie co roku, w tym roku jest kiermasz, na pewno. I my z Marianną się zgłosiłyśmy do pierników,
Tak, my będziemy robić pierniki na kiermasz.
który jest jutro.
Jutro? O nie.
Jutro.
Kochani, będę musiała wymienić marker. Na taki, bo tamten nie działał. I naprawdę, nie chodzi o to, że mi się nie podobał kolor. Ale naprawdę musiałam, bo nie działał po prostu, wiecie, tak czasami bywa, że nie działa marker. Albo przynajmniej tak nie, u nas jest, więc wiecie. No rozumiecie.
Tak, to prawda.
I będziemy, z naszej klasy przynoszą też ozdoby, <clears throat> też inni przynoszą pierniczki. Przynosimy też, wiecie, no jak to powiedzieć?
Różne rzeczy.
Nie, my tylko przynosimy pierniczki.
Bardzo fajne pierniczki. Mam coś wyjątkowego nawet do pokazu.
Nasza koleżanka Kaja przynosi szyszki.
Nie wiem, co to jest.
No szyszki, no.
A, dobra, czaję.
Szyszki to szyszki.
Ale przecież niby, że do jedzenia przynosi szyszki.
To tak, do jedzenia szyszki. No co? No szyszki do jedzenia.
No tak.
Takie zapiekane. Będziesz jeść szyszki. Ja przynoszę 50 pierniczków.
Ja też 50.
Więc razem będziemy mieć 100 pierniczków. Nie wiem, czy nam się zmieści, ale spróbujemy. W ogóle nie wiem, jak to przetransportuję. Właśnie, nie pytaliśmy pani, jak to przetransportujemy.
Ej, no fakt.
Bo ja nie wiem, jak to przetransportuję. Totalnie.
Jakoś pudełeczko będzie trzeba.
Chyba 5 takich pudełeczek będę musiała mieć. Wiesz?
No. Muszą być jakieś mega duże.
Kurde.
Spróbuję. Musi być w ogóle duże stanowisko. Bo dużo osób, prawie wszystkie osoby przynoszą coś.
No.
I będziemy stać. Najpierw na drugiej lekcji ja będę.
Ja na pierwszej.
Całą lekcją idę. A która to jest druga?
Nie.
Tak.
Całą?
Tak, a jaka jest druga?
Nie jutro.
Sorry, ale musi... A właśnie to prawda. Czekajcie chwilę.
Język angielski.
A jestem akurat dobra z angielskiego, więc widzę angielski.
Tak, ale wiesz co na angielskim? Pilnujecie test.
To odbierzesz za mnie.
Ja będę na WF-ie!
Nie?
No, na pierwszej lekcji ja będę.
Nie!
No to niby kto na pierwszej lekcji?
Na pierwszej lekcji organizujemy stoisko. Ja będę teraz, ty będziesz na polskim.
O, fajnie. Nie, no ja byłam najpierw.
Ja byłam pierwsza.
Pokaż swój telefon.
Pokaż... A, no tak.
No, mój nawet się nagrywa.
Może zastopuj to.
Dobra,
Teraz obliczyłyśmy. Ja będę 9, 9:15 na angielski, 15 minut. Omina angielskiego i Natalka też angielskiego 15 minut. A później przez przerwę będziemy razem stać. To jest przerwę po angielskim.
odkryłyśmy. No. Sorki.
Przepraszamy, ale Snapchat coś pisze.
Snapchat.
No dobra, to robimy przerwę. Rozumiecie, to Natalka nie koloruje tej całości, a ja właśnie już się zdecydowałam, żeby kolorować i teraz żałuję tego. Teraz cały czas będę musiała to kolorować. A to naprawdę, naprawdę dużo tego jest. Ale mamy jeszcze... Przepraszam, ale... Jeszcze chyba zdążę. Trochę dziwnie to wyszło. Ale uznajmy, że tak miało być. Kochani, bardzo słabo mi to wyszło. Ale trudno. Zobaczmy, jak będzie później. I dobra, chodź Natalka. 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 Natalka się wczytała. No.
Tak, to prawda.
Może to tak powinno być to kolorem?
Może. Poczekaj, tylko znakam nos.
Czekajcie chwilę. Dobra, i...
Najpierw twoja.
Tak jest moje. O, i Natalka pokaż swoje.
Mój ma biały lukier na sobie.
Biały lukier.
No. I to pokazujemy wszystkie swoje rysunki. Kolorowanki.
To może kto chcesz pierwsza?
Po kolei. Dobra.
Może najpierw awokado pokażę swoje.
Jest ludzik.
Najpierw awokado.
<coughs> Awokado.
Napiszcie później o takie są. Bliżej trochę.
<coughs> Kurde.
Takie.
Teraz Christmas.
Takie. Te zajce wyszły takie bardziej halloweenowe.
<coughs> Tak. No i ten czarniki.
I tak. To już widzieliście przed chwilą. Napiszcie, które wam się bardziej podobało. Może dwa, nie wiadomo.
No.
A my mamy niespodziankę.
Ale poczekajcie jeszcze chwilę.
Chodź.
Okej. Niespodzianki niestety nie będzie, bo gardło mnie boli, mam gorączkę, no i kicham. I nie chcę też was męczyć tym kaszlaniem, co nie?
Ja robię lifehack, że nikt nie widzi, co mam w torebce.
Kaszleniem.
Taki lifehack na TikToku. I oczekiwania, wiecie, jakie są, a rzeczywistość taka... No, coś takie nie za bardzo powiem. Ta rzeczywistość. Już wolę chyba zawiązać taką kartkę. No ale to ma swoje gusta, może potrzeby były dłuższe.
Mamy nadzieję, że wam się filmik podobał.
Tak.
No i piszcie na społecznościach, nie wiem, jak to się mówi, które lepsze były.
Tak.
No więc dziękujemy za oglądanie.
Jeszcze nie.
No i a co jeszcze?
Bo jeszcze...
Coś się kręci.
Może miałaś coś powiedzieć o...
A i wpadajcie na mojego TikToka. No poznacie no po twarzy, co nie? No takie zdjęcie Mili.
Po twarzy? Zdjęcie Mili jest taki w okularach taka.
Tak.
Tutaj w okularach taka. Może mogę wam później pokazać.
No to pa pa!
Kiedyś. Pa!